trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące ósmego roku. Jesteśmy w Lublinie z panem Grzegorzem Wysokiem, który wydaje biuletyn narodowo-demokratyczny. W tym biuletynie zawiera treści informujące o, o próbach zbudowania na terenach Polski państwa żydowskiego. Grzegorz, twoje, twoje pisanie wzbudziło niepokój Gazety Wyborczej. Wiemy, że pan Karol Adamaszek, dziennikarz tej gazety, napisał paszkwilanckie artykuły i spowodował, że policja zajmie się tobą i będziesz prześladowany. Czy tak?
No, można to tak określić, może nie tyle paszkwilanckie, co po prostu dokonał donosu do prokuratury, że na łamach wydawanego przeze mnie biuletynu dopuściłem się jego zdaniem przestępstwa lżenia narodu żydowskiego. Konkretnie zaniepokoił go jeden z moich artykułów, bo biuletyn nie jest wyłącznie poświęcony tej problematyce, to chciałem to wyraźnie zaznaczyć, w którym opisałem działania pewnych kręgów żydowskich celem utworzenia na ziemiach zachodnich Rzeczypospolitej drugiego państwa żydowskiego.
No właśnie, jak to się dzieje? Otóż okazuje się, że jest w Turyngii jakiś działacz żydowski, podobno artysta, który proponował utworzenie takiego małego państwa na terenie Europy, na terenach niemieckich. Został wyśmiany i tam unieszkodliwiony, więc przystąpił do propagowania utworzenia takiego państwa żydowskiego na terenach polskich ziem zachodnich. Tutaj widzę, jest cytat: bezczelne są te kurwy i zachłanne. Jest to cytat z Haszka, ze Szwejka dokładnie. Wiemy, że za ten cytat był prześladowany pan redaktor Michalkiewicz, czy tak?
Znaczy niedokładnie za ten. Pan redaktor Michalkiewicz był zaatakowany przez Gazetę Wyborczą i również toczyło się przeciwko niemu postępowanie za felieton wygłoszony na antenie Radia Maryja, w którym poruszył temat roszczeń odszkodowawczych wysuwanych przez tak zwane